Musiałbym się cofnąć najpierw chyba do siedemdziesiątego dziewiątego roku, kiedy zobaczyłem Biesy. Ja byłem wtedy w klasie maturalnej. E, I zobaczyłem Biesy w Starym Teatrze w Krakowie. Wracałem nocnym pociągiem przez Kielce do Warszawy. I do Warszawy dotarłem z gorączką. Znaczy mój organizm somatyzował to doświadczenie, ale no wtedy widziałem po prostu na scenie wielkiego aktora, gwiazdę. Potem ja byłem wydawcą, wydawałem książki przez jakiś czas. Wydawnictwo Zebra, tak istniało kiedyś takie wydawnictwo. I przyszedł do mnie ówczesny redaktor naczelny Gońca Teatralnego, takiego magazynu, właściwie zinu teatralnego, Maciej Nowak. I mówi, wiesz co, poczytaj ty te felietony Jana Nowickiego. Ja poczytałem te felietony Jana Nowickiego. Poprosiłem Nowaka o jego numer telefonu. Pojechałem do Krakowa, żeby go namówić na napisanie książki, bo to było literackie objawienie. I mówię to jako wydawca z pewnym dorobkiem, nie, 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 nie jako, jako fan e, e, słynnego aktora, tylko jako, jako wydawca z dorobkiem. I to był początek tej, tej, wie pan, Jan Nowicki był człowiekiem okrutnym. E, ja nigdy bym nie, nie miał odwagi, nie, nie śmiałem powiedzieć, że się przyjaźniłem z Janem Nowickim. On od czasu do czasu tolerował moją obecność w swojej orbicie, bo to tak trzeba, to tak trzeba powiedzieć, dopóki go nie nudziłem. Jak zaczynałem przynudzać albo pieprzyć głupoty, no to on natychmiast dawał, dawał, dawał temu wyraz. Z osiem, dziewięć, może dziesięć lat temu, tu na Krzewęcie, na tarasie jego domu. I trudno powiedzieć, ja bym tego nigdy nie nazwał rozmową. Podobnie jak nigdy nie nazwałbym tego spektaklem czy monodramem. To była, to był wykład Jana Nowickiego o sensie życia. E, to było lato, ale to wcale nie była jakaś bardzo ciepła noc. Te komary były po prostu jak wściekłe, a mimo to siedzieliśmy no, przy wódeczce oczywiście, jak to z panem Janem, no to, to nie jest sekret, nie? I ja nie mógłbym powiedzieć, że byłem jakimś bardzo aktywnym rozmówcą. Ja właściwie, ja, ja chciałem być tym komarem, tą muchą na ścianie, że i, tylko, i to było coś zupełnie niebywałego, bo to było, no pan Jan już był dobry po siedemdziesiątce wtedy, ale cały czas w świetnej formie, a mimo to było w tym już coś takiego ostatecznego, tak, taki, w takim, w takim sensie Dostojewskiego, nie takim powierzchownym sensie, że oto zmawiamy pacierz, zapalamy świeczkę. Nie, nie, nie. nie. Tam był, Głęboko filozoficzny namysł nad sensem tego wszystkiego. Dziś myślę, <clears throat> ja nie potrafię wskazać momentu, w którym Jan Nowicki uznał, że będzie pisarzem, a nie aktorem. Znaczy, na pewno za życia był największym aktorem wśród pisarzy i największym pisarzem wśród aktorów. To nie ma wątpliwości. Ale myślę, że gdzieś między trzecią a czwartą książką, może między czwartą a piątą, on uznał, że no chrzanić to aktorstwo, to nie jest poważny zawód. Na pewno nie dla dojrzałego, poważnego mężczyzny. A pisarstwo jeszcze jest. I, i jakby wszystkie te jego niebywałe zupełnie moce twórcze i ta niezwykła polszczyzna, bo tak trzeba, to, to nie był taki zwykły język, który my się... To, to był z innego piętra ten język pochodził, z, in, z innej składni, z innej gramatyki, z innej fleksji, ze wszystkiego innego. I, I to był ten moment, kiedy ja uznałem, że to fajnie, fajnie powiedzieć w tym miejscu, nie? Że jesteśmy kowalami własnego losu. I Jan Nowicki to udowodnił, no, empirycznie, na własnym, na własnym przykładzie e, udowodnił. Ja <clears throat> właściwie chwalę Pana za każdą chwilę, którą z nim, e, z nim spędziłem, mimo że, mimo że on bywał bardzo często bardzo okrutny, znaczy bezwzględny, no po prostu. I to nie było, to nie było zepsucie, to nie była arogancja, tam nie było agresji, tam był po prostu, no był, umówmy się, że był inteligentniejszy od większości z nas po prostu. Znaczy miał taki, taki radar, który natychmiast wykrywał powierzchowność albo zwykłą głupotę, albo zwykłe kurestwo. Bez, bezlitośnie i natychmiast. No jak nie kochać takiego człowieka?